Adam Romanowski, czas na elementarz. Dzisiaj scenografia ograniczona jedynie wyobraźnią, czyli wirtualne studio. Jak rozmawiać z komputerem? Rozpoznawanie i synteza ludzkiej mowy. Oraz internet szyty na miarę. Konstruujemy portal osobisty. Czas na malutką sztuczkę. Prawda, że fajna? Takie rzeczy i wiele innych, a szczególnie natychmiastowa zmiana scenografii, są możliwe w wirtualnym studio. Zapraszamy do jego zwiedzenia.
Wirtualna rzeczywistość? Realizatorzy telewizyjni już dawno zorientowali się, że zamiast budować dekoracje ze sklejki, płótna i styropianu, szybciej i taniej wygenerować je sobie przy pomocy komputera. Wirtualne studia pomagają nie tylko wydawcom programów publicystycznych i wieczorów wyborczych. Ta sama technologia pomaga wykreować sztuczny świat w filmach fabularnych. Zobaczmy, jak działa wirtualne studio dla telewizji. Aktorzy lub prezenterzy występują na niebieskim lub zielonym, by komputer mógł wygryźć neutralne tło i zastąpić je komputerowo wygenerowaną scenografią. Ta technika, zwana blue boxem, jest znana od dziesięcioleci i szeroko stosowana jak telewizja długa i szeroka. Ale wirtualne studio to coś więcej niż blue box. Komputery analizują ruch kamer i potrafią stworzyć trójwymiarową scenę z zachowaniem perspektywy. Tło zachowuje się tak, jak realna scenografia. Mało tego, nawet odwrócenie kamery pokaże zamiast zaplecza studia konsekwentną wirtualną przestrzeń. Sama obsługa komputerowego planu nie różni się specjalnie od normalnej realizacji telewizyjnej. Mikser wizji, płynnie przemieszczające się kamery na kranach, reżyser ze scenariuszem w ręku. Jedynie prezenter musi mieć świadomość przestrzeni, w którą został wmontowany. Pomagają mu w tym monitory podglądowe. To, co widzicie wokół mnie, jest generowane w czasie rzeczywistym.
So what you see around me is generated in real time, and when the camera moves, uh, if you can move it, you'll see that I'm in, I'm appear to be in a real studio, and that camera can pan around and zoom and focus.
Kiedy kamera porusza się, tak jak teraz, to wygląda to tak, jakbym był w prawdziwym studiu. Kamera może filmować wszystko dookoła oraz robić dojazdy do wybranych elementów wirtualnej scenografii.
It's being controlled on a crane system, which allows it to move in three dimensions very simply without requiring uh, tracking systems uh, that uh, are put in the studio.
Taką kontrolę daje nam specjalny system czujników ruchu w kranach kamerowych. Dzięki nim możemy filmować w różnych planach, pod różnym kątem, bez umieszczania znaczników w scenografii.
It's entirely based on a uh, manually operated crane system.
Za projekcję na wirtualnej planszy trzymanej przez prezentera odpowiada kolejny komputer potrafiący analizować położenie zielonego prostokąta i tworzyć wirtualne obrazy, zależnie od tego, jak plansza jest ustawiona.
Znowu, to co robi największe wrażenie, to kontrola nad perspektywą. Każdy, kto miał do czynienia z grafiką komputerową, powiedziałby: wielka mi rzecz, trójwymiarowa grafika. Potrafi to domowy pecet. Zgoda, tylko że w wirtualnym studiu wszystko liczy się bez czekania, w czasie rzeczywistym. Zmiana scenografii zajmuje trochę więcej czasu, ale są to minuty, a nie godziny, jak w przypadku prawdziwych dekoracji. I nic tak ładnie nie rysuje słupków w telewizji, a zatem przy programach wyborczych wyboru raczej nie ma.
Dziś w elementarzu usłyszymy korpusowy syntezator mowy.
Komputer mówi zatem ludzkim głosem. Dzieje się tak dzięki korpusowemu syntezatorowi mowy. Słowo korpus oznacza w tym przypadku ogromny zbiór zdań podzielonych na słowa i poszczególne fonemy zgromadzonych w pamięci komputera.
Moja baza składa się z dwóch tysięcy zdań. I te dwa tysiące sto pięćdziesiąt zdań, tak, dwa tysiące sto pięćdziesiąt zdań dokładnie, zawiera wszystkie fonemy i większość difonów, czyli nazwijmy to najpopularniejsze jednostki i połączenia, które się przygotowuje dla tworzenia takiego syntezatora mowy.
Treść korpusu powinna być reprezentatywna dla danego języka, różnych grup społecznych i zawodowych. Twórcy tego syntezatora nagrali po prostu kilkaset wypowiedzi z trybuny sejmowej.
Stopa inwestycji i liczba miejsc pracy wzrosły ostatnio dzięki rozwojowi sektora prywatnego.
Następnym etapem była iście benedyktyńska praca dzielenia poszczególnych wyrazów na fonemy i opisywania ich.
W syntezie korpusowej zakłada się, że mamy wiele e, instancji, wiele wystąpień danego fonemu, czyli danej głoski. Nie mamy tylko jedno, ale mamy kilka. I celem syntezatora korpusowego jest wybranie takich jednostek, które połączone ze sobą będą brzmiały jak najbardziej naturalnie.
Resztę załatwia zaawansowany kod mikroprocesora, dzięki któremu komputer potrafi nie tylko mówić, ale i...
Ten syntezator potrafi się nawet śmiać.
Ups! Pierwszy etap za nami. Maszyna mówi, choć nad manierami trzeba jeszcze popracować. Ale co zrobić, żeby z nią pogadać? Wystarczy zadzwonić.
Witaj w portalu głosowym P J W S T K. Jeśli chcesz, żebym ciebie z kimś połączyła, powiedz na przykład połącz z dziekanatem, połącz...
Połącz z laboratorium dźwięku.
Halo, laboratorium dźwięku.
Łączę z rozmówcą.
Tak działa portal głosowy, pionierski projekt studentów Polsko-Japońskiej Wyższej Szkoły Technik Komputerowych, umożliwiający komunikację z komputerem za pomocą języka naturalnego. System rozpoznaje na razie proste frazy mówione, co czyni go użytecznym w infoliniach wszelkiego typu i realizacji prostych zleceń przez telefon, na przykład zamówienia taksówki.
Powiedz nazwę ulicy na terenie Warszawy.
Aleje Jerozolimskie.
Aleje Jerozolimskie. Powiedz numer domu.
Trzydzieści pięć.
Wybrano numer trzydzieści pięć. Na jaki dzień zamówić taksówkę?
Pierwszego października.
pierwszego października. Powiedz, na jaką godzinę zamówić taksówkę.
Kwadrans po dwunastej.
Godzina dwanaście piętnaście. Czy dobrze? Powiedz tak lub nie.
Dobrze.
Sieć neuronowa rozpoznaje i interpretuje zapytania. Odpowiedzi i podpowiedzi udziela korpusowy syntezator mowy.
W momencie, kiedy stworzyliśmy system rozpoznawania mowy i on już dobrze działał, zauważyliśmy, że generalnie jest nieprzydatny do niczego i w, potrzebowaliśmy e, jakiejś dziedziny, w której to rozpoznawanie mowy byłoby przydatne dla ludzi. Pomyśleliśmy, że taką dziedziną jest właśnie telefonia, ponieważ telefon jest najczęściej używanym interfejsem na świecie i najbardziej prostym. Nie wszyscy potrafią korzystać z internetu, korzystać z komputera, ale każdy potrafi korzystać z telefonu.
To pierwszy krok na drodze do swobodnego, głosowego porozumiewania się z komputerem. Wciąż jednak pozostaje tu wiele do osiągnięcia, na przykład interpretacja takich artystycznych wynurzeń.
E adesso è marrò, il matte da perio.
Stolarze rezygnują z ambitnego projektu budowy stołu z powyłamywanymi nogami, ponieważ brakuje projektanta, który podjąłby się tak arcytrudnego zadania.
Chyba nie do końca o to chodziło, chociaż kto to wie.
Kolejny dzień przed ekranem komputera. Na ogół surfujemy w podobnej kolejności. Sprawdzamy naszą pocztę, potem zaglądamy na serwisy newsowe, jakieś serwisy plotkarskie, sprawdzamy, jak tam nasze konta bankowe, zastanawiamy się, co zrobić z tym debetem. To wszystko zajmuje niesamowitą wręcz ilość czasu. Można szybciej i prościej, konstruując swój własny, osobisty portal. Jak? Zaraz się dowiemy. A czas, który zaoszczędziliśmy, możemy przeznaczyć na co? Na grę w Pacmana, rzecz jasna.
Każdy internauta może mieć to, co Adam. Miejsce i narzędzie do stworzenia własnego portalu znajdziesz pod co najmniej kilkoma adresami, na przykład my yahoo kropka com, protopage kropka com czy pageflakes kropka com. Jeśli wolisz obsługiwać swój portal w języku ojczystym, możesz skorzystać ze stron netvibes kropka com albo cafenews kropka p l. Zabawa jest naprawdę przyjemna i dosyć prosta. Kreator osobistego portalu na cafe news kropka p l przy pierwszym wejściu zapyta o zestaw podstawowych, interesujących Cię tematów. Mogą to na przykład być wiadomości ogólne, biznesowe, sportowe, a także pogoda. Tak powstaje pierwsza robocza wersja Twojego portalu. Teraz możesz zacząć już układać go według własnego uznania. Jakie jest Twoje ulubione źródło codziennych wiadomości? Gazeta czy rzepa? W palecie po lewej znajdziesz gotowe klocki z aktualnościami obu dzienników. Wystarczy teraz, że tak jak klocki przesuniesz je myszką na pulpit Twojego portalu i od tej chwili będą tu już automatycznie publikowane gazetowe nagłówki. Jeśli interesuje Cię biznes, na takiej samej zasadzie możesz z palety po lewej wybrać sobie ulubione źródło, na przykład Puls Biznesu. Klikając ustawienia możesz zdefiniować format wiadomości prezentowanych w klocku. Czy ma być to pięć, czy tylko trzy pierwsze nagłówki, czy pokazywać miniatury zdjęć i tak dalej. W Twoim osobistym portalu na pewno nie może zabraknąć okienka pocztowego. Tutaj po wpisaniu loginu i hasła będą się pojawiać nowe maile przychodzące na Twoje konto. Pogoda na dziś, jutro i pojutrze na pewno może się przydać, ale jeśli nie, jednym kliknięciem usuwasz jej okienko z pulpitu Twojego portalu. Podobnych gadżetów, którymi można jeszcze udekorować pulpit, jest sporo. Choćby żółta karteczka, na której można zanotować zadania na dzień i inne sprawy, o których trzeba pamiętać. Albo klocek z odtwarzaczem radiowym, który też możesz wybrać sobie z palety i słuchać ulubionej muzyki w czasie codziennej internetowej prasówki. Jeśli masz podzielną uwagę, na pulpicie może wylądować taki sam klocek z ruchomym obrazkiem telewizji internetowej albo z samym programem telewizyjnym na najbliższe godziny. W palecie gotowców można też znaleźć wiele innych gadżetów przydatnych do zabijania wolnego czasu, a kiedy czytanie i oglądanie się znudzi, można zawsze, tak jak Adam, zrobić sobie przerwę.